Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według Świętego Marka. Jeden z uczonych w Piśmie podszedł do Jezusa i zapytał Go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań. Jezus odpowiedział: pierwsze jest: słuchaj, Izraelu, Pan Bóg nasz jest jedynym Panem. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to: będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych, rzekł mu uczony w Piśmie. Bardzo dobrze, nauczycielu. Słusznie powiedziałeś, bo jeden jest i nie ma innego prócz Niego. Miłować Go całym sercem, całym umysłem i całą mocą i miłować bliźniego jak siebie samego znaczy daleko więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł do niego: niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już nie odważył się go więcej pytać. Oto słowo Pańskie. Jezus, widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł: niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. Bracia i siostry umiłowani w Panu, słuchając Słowa Bożego, tak jak Żydzi słuchali Pana Jezusa, nasuwa się w naszym życiu pewne może też i pytanie o hierarchię, co jest najważniejsze, po co to wszystko, po co żyjemy, jaki jest sens i cel tych wszystkich naszych ludzkich wyrzeczeń. I przychodzą do Jezusa Żydzi pytać Go: Panie, które przykazanie jest największe? Oni mieli ponad 600 różnych, które wszystkie musieli przestrzegać bardzo skrupulatnie i przestrzegali. I mówią spośród tych wszystkich przykazań, które jest takie pierwsze? I Jezus odpowiada: pierwsze jest słuchaj, Izraelu, słuchaj. Jesteśmy bombardowani licznymi informacjami. Wystarczy włączyć telewizor, telefon, przychodzą różne powiadomienia, wiadomości przedstawiają nam różne sytuacje, różne historie. Spotykamy się z ludźmi, słyszymy o różnych wydarzeniach, o tym, co dzieje się u naszych najbliższych, bliźnich. Non-stop coś się dzieje.
Warto dzisiaj zapytać siebie, czy bardziej słucham tego świata i tego, co jest sensacją naszych czasów, czy bardziej słucham Pana Boga. Czy mam jeszcze otwarte uszy na to, by Pana Boga usłyszeć? Bo tu nie chodzi tylko o to, żeby przyjść, wysłuchać, wyjść i zapomnieć. Pan Bóg nie o takim słuchaniu mówi. Pierwsze mówi jest słuchaj, to znaczy otwórz się na to, co mam Ci do powiedzenia i przyjmij to swoim życiem, przyjmij to w swoim sercu. A jak to przyjmujesz, to zacznij tym żyć. Powoli, na tyle, na ile umiesz w danym momencie, wcielaj to w życie. Niech to będzie przedmiotem twojej codzienności. I po takim wstępie Pan Bóg mówi, będziesz miłował. Najpierw Pana Boga, całym sobą, całym swoim życiem. Pan Bóg mówi, nic ci nie przysłoni tego, że ja jestem. Najpierw musisz uznać ten fakt, że to, co powiedział jeden z uczonych w Piśmie, jest tylko jeden Bóg. Nie ma dwóch Bogów. W moim życiu też może być tylko jeden Bóg. Drugi zawsze będzie przeszkodą. Bracia i siostry, kogo dzisiaj bardziej słucham, siebie czy tego Boga w Trójcy Świętej jedynego? Który Bóg dzisiaj ma więcej do powiedzenia w moim życiu? Czy autentycznie i prawdziwie ten, który mnie stworzył, ukształtował i z miłości do mnie oddał swoje życie? Czy może jednak moje musi być na wierzchu? Moje plany, moje nadzieje. Zobaczcie, często przychodzimy do Pana Boga i próbujemy Go kupić. Mówiąc, Panie Boże, ja Ci dam różaniec, koronkę, jakąś modlitwę, poświęcę Ci trochę czasu, zrobię coś dobrego, ale Ty mi w zamian też coś daj. Jakbyśmy chcieli z Panem Bogiem toczyć handel wymienny, Pan Bóg mówi, to nie jest miłość. To jest próba kupienia, przekupienia Pana Boga. I często idąc do konfesjonału, czynimy dokładnie to samo. Panie Boże, ja Ci coś daję, ale Ty też masz mi coś dać. Ja tu przychodzę w konkretnym celu, masz mi dać rozgrzeszenie, bo ja tego chcę. A na pytanie Pana Boga, czy chcesz też zmienić swoje życie, często mówimy, ale tak jest dobrze, po co coś zmieniać? I są ludzie, którzy już o tym Panu Bogu naprawdę zapomnieli. Coraz więcej ludzi spowiada się po roku, półtorej, dwóch latach, mówiąc sobie, przecież jest pandemia, nie było czasu, możliwości. Na wszystko w życiu był czas, ale Pan Bóg, On poczeka.
Tylko czy jeśli tak traktuję Pana Boga, nie znajdując dla Niego czasu, nie dając Mu chociażby takiej chwili w ciągu dnia na modlitwę, nie oddając Mu czci w niedzielę, kiedy ten dzień wybrał sam dla siebie, ten dzień ustanowił jako dzień pański, dzień Pana, naszego Pana. Czy mogę powiedzieć, że jest dla mnie kimś naprawdę ważnym, istotnym, że Go kocham? Czy moim życiem to pokazuję? Czy może mam innego Pana, któremu poświęcam czas? Wtedy, kiedy przyszedłby normalnie czas na modlitwę, na spotkanie z Nim w Eucharystii, na spowiedź świętą. I to nie jest Pan Bóg. Pan Bóg mówi, nic cię nie przysłoni jako człowiekowi miłości do mnie. Wszystko, co będziesz czynił, będziesz czynił dlatego, że mnie kochasz, a nie dlatego, że ja ci to każę, albo że jesteś niewolnikiem prawa. Bo można dzisiaj też przepięknie żyć i nie czynić tego z miłości. Można to czynić, bo się boję. To o tym Pan Jezus w innym miejscu w Ewangelii mówi. Są tacy, którzy żyją dobrze, bo się boją, że trafią do piekła, ale to nie jest związane z ich miłością do Boga. I dalej Pan Bóg mówi, będziesz miłował bliźniego tak jak siebie kochasz. My wiemy, że nikt sobie krzywdy nie wyrządzi. My wiemy, że każdy za wszelką cenę, za ostatnie pieniądze będzie ratował swoje życie, swoje zdrowie, będzie ratował swój status społeczny. Czy potrafię z taką determinacją walczyć także o bliźniego, często o moją relację rodzinną, małżeńską? Czy potrafię o taką relację walczyć wśród sąsiadów, właśnie z taką determinacją, z taką walką wewnętrzną? Czy może jest zupełnie inaczej? Bo często jako ludzie żyjemy chyba trochę odwrotnie. Te wartości chrześcijańskie, wartości moralne dzisiaj odnoszę takie wrażenie, jakby przestały mieć znaczenie w naszym życiu. Jakby Kościół zaczął się sprzedawać, jakby Kościół poszedł w nowoczesność, zapominając o tym, że jest tutaj Pan Bóg, który jest niezmienny. I skoro wszystko się zmienia, próbujemy też dostosować i swoje czasy, dostosować dekalog, prawo Boże do współczesnego człowieka. Ale to nie Pan Bóg ma się dostosowywać do nas, tylko my do Pana Boga. Nie możemy zmienić niczego w Piśmie Świętym i nie możemy niczego zmienić w prawie Bożym. A zobaczcie, jak często próbujemy czynić to na różny sposób. I tak próbujemy czynić także i z naszym życiem z bliźnimi.
Pracując z osobami doświadczającymi przemocy i z osobami, które tej przemocy doświadczały i tymi, którzy tą przemoc stosują wobec najbliższych, jeden tylko taki przykład. Na nasze spotkanie wezwaliśmy pana, męża i ojca, który najpierw rozmawialiśmy z jego żoną, która była codziennie gwałcona przez niego. I później wzywamy tego mężczyznę i on mówi: ja kocham swoją żonę, ja ją bardzo kocham, a to, że mam takie potrzeby, to po to jest moją żoną, że ma je spełniać. Bracia i siostry, czy miłość prowadzi do takiej postawy? Czy miłość odziera człowieka z godności? Czy miłość jest ponad prawem? Czy człowiek, który prawdziwie kocha, może zabić w człowieku poczucie jego wartości, poczucie tego, kim jest? Czy człowiek, który prawdziwie kocha, może zabrać człowiekowi Boga, wprowadzając go w stan grzechu i trzymając go przy sobie, zawładnąć go dla siebie? Często mylimy to. Często to mylimy, bo sami stawiamy się w miejscu Pana Boga. Bo to nie Pana Boga czcimy, tylko czcimy siebie. Bo to my mamy wyznaczać to, co dla nas będzie najlepsze. I zobaczcie, tą Ewangelię możemy odczytać na dwa sposoby. Albo postawić siebie jako tego, który ma słuchać Pana Boga i zobaczyć swoją nędzę, po części swoją nędzę i w tym, czym jeszcze jesteśmy niedoskonali. Albo przychodzi nam drugi obraz, postawić siebie jako bogów i wtedy wypadamy bardzo dobrze. Pan Bóg mówi: niedaleko jesteś od Królestwa Bożego, ale równie dobrze może powiedzieć te same słowa, które wypowiedział do 10 panien, tych głupich, które nie wzięły oliwy z przypowieści. Nie znam was, nie wiem, kim jesteście, nie daliście mi się poznać. Chodziłem, szukałem was, chodziłem po waszych ulicach, wchodziłem do waszego domu, przychodziłem na wasze spotkania, mówiłem do was. Ja was nie znam. Dajemy się poznać Panu Bogu? W prawdzie stajemy przed Nim, w takiej szczerości, w autentyczności życia? Czy może bardziej próbujemy pokazać Mu kogoś, kogo sami chcielibyśmy widzieć? Ale to nie ma nic wspólnego wtedy z miłością.